Witam serdecznie, Kijkowy Szlak, Rzepińskie Jeziora, 4 styczeń 2014. Dzisiaj na tym kijkowym szlaku kilka słów o podążaniu i przewodzeniu. Marketing sieciowy jest przedsięwzięciem, w którym za kimś podążamy, ale jednocześnie przewodzimy. Jest przedsięwzięciem, w którym potrzebujemy podążać za systemem, robić to, co system nam sugeruje, podążać za swoją górną linią, na pewno tą aktywną górną linią, a jednocześnie przewodzić zespołowi. Ale często w MLM-ie wśród wielu ludzi, aktywnych ludzi, wytwarza się taki syndrom podążacza. To się nazywa po angielsku follower syndrome, <laughs> prawda? I to jest syndrom tak zwanego podążacza, wiecznego podążacza. Jest to osoba, która cały czas podąża. Cały czas podąża, ale ciągle nie jest gotowa, żeby przewodzić. Ale ta gotowość jest tylko w jej głowie, bo ona oczywiście jest gotowa od dawna, żeby przewodzić swojemu zespołowi, swojemu teamowi, żeby zacząć organizować swoje spotkania, żeby zacząć z tą grupką pracować. Oczywiście pracować systemowo, <laughs> nie trzeba tworzyć i wymyślać różnych rzeczy, ale pracować tak, jak system zaleca, tak jak system funkcjonuje, bo przecież chodzi o duplikację, o prostą duplikację, duplikację prostych rzeczy, łatwych rzeczy. I ten syndrom followersa, tego podążacza jest naprawdę mocnym syndromem. Naprawdę wielu, wielu ludzi wpada w tą pułapkę wiecznego podążacza i w momencie, kiedy trzeba coś zrobić naraz, naraz stają w sytuacji, w której trzeba coś naraz zrobić samemu, po prostu gubią się, po prostu nie wiedzą. Koniec. Wszystko się prawda, gdzieś tam zatrzymuje, rozlatuje. Naraz okazuje się, że oni jak dzieci we mgle, prawda, funkcjonują. Prawda jest taka, że w momencie, kiedy z tego followersa stajesz się kimś, kto zaczyna przewodzić, stajesz się kimś, za kim ludzie naprawdę zaczynają podążać, to jest ten moment, kiedy stajesz się liderem. To znaczy nigdy nie przestajesz być tym followersem, bo oczywiście potrzebujemy podążać, ale potrzebujemy to robić naprawdę rozsądnie. To podążanie to jest robienie czegoś, co zaleca system, czegoś, co działa. I oczywiście co jakiś czas konsultowanie sobie paru rzeczy, które się pojawiają ze swoją górną linią aktywną, ale nie robienie w krok w krok wszystkiego dokładnie, prawda, 5 centymetrów za sponsorem, dokładnie, prawda, bycie wszędzie, gdzie on tam jest i tak dalej. To wcale nie o to chodzi w MLM. Wcale nie o to chodzi. Chodzi o twoją własną kreatywność, o twój rozwój, o to, że to ty się masz stać, ty się masz stać. Kiedy ty się będziesz stawał, jest szansa, że część twoich ludzi zacznie się stawać i część ich ludzi zacznie się stawać i część kolejnych ludzi zacznie się stawać, prawda, tymi prawdziwymi liderami. Więc właściwa ta granica, może ten właściwy punkt rozdzielający podążanie i przywództwo. Potrzebujemy być dobrymi followersami, dobrymi tymi podążaczami, niech to tak nazwę może, i jednocześnie stawać się wspaniałymi liderami. Tyle na dzisiaj, tyle na dzisiaj. Już mam nawet ideę, o czym jutro powiem. <laughs> Trochę takiej kontynuacji tego dzisiejszego tematu. Do zobaczenia jutro. Hej!